KSW Londyn, Michał Fijałka.
Siema, pozdrawiam.
Witam Michał, co dzisiaj Cię tutaj sprowadza?
Przyjechałem z Rafałem do jego narożnika, żeby mu pomóc, także jesteśmy tutaj razem przy poważeniu. Wszystko jest okej.
Mhm. Jak oceniasz, można powiedzieć, debiut tej polskiej federacji tutaj na Wyspach Brytyjskich?
No jest tak, jak powinno być, póki co jest okej. Hala fajna, zobaczymy, jak to będzie jutro wyglądało, ale myślę, że KSW jak zawsze zrobi dobrą robotę i że będzie wszystko dobrze.
Mhm. Jesteś też kolegą klubowym Michała Materli, jego akurat teraz nie ma w Polsce. Macie jakiś kontakt? Wiesz, jak przygotowania jego wyglądają do walki z Mamedem?
Wiem, że tam wszystko idzie bardzo dobrze, szło, bo chyba dzisiaj już wrócił, albo jutro wraca, z tego co wiem. Miał tam wojnę z Lukiem Rockholdem, który też się szykuje do walki o pas. Także z tego co wiem, to wszystko dobrze, jest w formie, także będzie ogień.
Mhm. Wracając do twojej kariery zawodowej, bo dzisiaj można powiedzieć w roli takiego coacha, co dalej z tobą? Czy planujesz jakieś starty jeszcze w tym roku?
W tym roku chyba już nie zdążymy, bo zaraz koniec roku. Nastawiam się na przyszły rok, w tym roku już trochę sobie odpoczywam, pomagam chłopakom, także troszkę chcę się skupić też na tym, bo za tydzień walczy też mój przyjaciel na Fenie, Kulka, także jestem teraz dla nich i w nowym roku zobaczymy, co będzie.
No właśnie, ciebie też zawsze tutaj widzimy z berserkerami, widzimy ciebie na KSW. Dlaczego ciebie nie ma, można powiedzieć, w oktagonie już KSW?
To nie pytanie do mnie, także ja nie mogę na to pytanie odpowiedzieć. Nie.
Rozumiem, czyli
Chciałbym znać odpowiedź. Chciałbym znać odpowiedź.
Rozumiem. Dobra, no ja z mojej strony to tyle. Jeśli chciałbyś coś dodać od siebie, to proszę bardzo.
Dziękuję bardzo wszystkim i trzymajcie tu kciuki za chłopaków z Polski, za nie tylko tutaj Rafała i Tomka, nie tylko berserkerów, ale za wszystkich Polaków, tak żeby to dali czadu.